Cześć, z tej strony Zordi Petrolhead i witam Was w kolejnym odcinku serii, w której składamy sobie Forda Mustanga Eleanor z filmu 60 sekund z kolekcji Eaglemoss. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jakie elementy zawiera 58 zestaw z 15 numeru kolekcji, a potem złożymy sobie tylną platformę bagażową. Jeśli interesuje Cię tego typu tematyka filmów, rozważ subskrypcję tego kanału. A teraz zaczynamy.
Zestaw 58 zawiera tylna podstawa bagażnika, plastikowa i jeden zestaw śrubek.
Jak już wiemy, jakie mamy elementy, zabieramy się za składanie.
W pierwszym kroku bierzemy sobie kabinę Mustanga oczywiście, odwracamy, bierzemy również tylną podstawę bagażnika i teraz dopasowujemy w ten sposób do tymi trzema otworami do tych trzech słupków montażowych. Cyk. Oczywiście teraz to... O, dobra, zahaczyło się. Bierzemy sobie trzy śruby PS05. Już nie będę się rozdrabniał na pojedyncze śruby i wkręcamy. No i tyle. To wszystko.
Tak właśnie się prezentuje wnętrze naszego Mustanga z domontowaną tylną platformą bagażową. No i cóż, kolejny numer, gdzie przykładamy element, przykręcamy go trzema śrubkami i koniec. Pod względem montażowym dla mnie jest to super, bo robię jeden odcinek, no może nie powiem, że 5 minut, no bo trzeba jeszcze dograć to gadanie, trzeba to zgrać i tak dalej, ale na pewno trwa dużo krócej niż jak są te dłuższe odcinki, więc dla mnie taki jest plus z tego wszystkiego. Zresztą sam osobiście wolałbym trochę dłużej skręcać ten model niż tak jak teraz było, że trzy śrubki i po kłopocie. Ale takie numery też nam są potrzebne. Elementy były jak najbardziej w porządku, a budowa tak jak w filmie. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i napiszcie komentarz pod filmem. Zapraszam też na mojego Discorda. Link macie w opisie. W następnym odcinku złożymy sobie dolny lewy tylny panel wykończeniowy. Żeby tego nie przegapić, subskrybujcie kanał, a ja się z Wami żegnam. Dzięki wielkie za oglądanie, do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!